W niedzielę ruszyła pierwsza w tym sezonie edycja Dolnośląskiej Ligi Międzyuczelnianej w tenisie stołowym. Zawody rozegrano w sali tenisowej AZS-u przy ulicy Wybrzeża Wyspiańskiego, a materiał przygotowała Gosia Kapuśniak.
W 30. już edycji zawodów wzięło udział ponad 80 osób. O pierwsze miejsca rywalizowały czołowe drużyny z Wrocławia, Legnicy, Jeleniej Góry i Wałbrzycha.
Zawodniczki pierwszo-, drugoligowe i poziom bardzo wysoki w kobietach, chociaż niewiele startujących. Jeśli chodzi o mężczyzn, poziom ciut niższy, ale też jest kilku zawodników pierwszoligowych. Frekwencja za to dużo wyższa.
W ramach zawodów rozegrano turnieje kobiet i mężczyzn, w których zwyciężyli Daria Dudzińska oraz Michał Jarosik. W klasyfikacji drużynowej górował Uniwersytet Wrocławski.
Jest to bardzo duża satysfakcja, ogromne uczucie wygrać po raz drugi taki turniej. W tamtym roku udało mi się wygrać całą ligę uczelnianą, w tym roku to jest pierwszy z czterech takich turniejów, udało się wygrać. Nie było łatwo, no ale mam nadzieję, że uda się utrzymać ten wynik do samego końca.
Dzięki udziałowi czołowych zawodników Dolnego Śląska rywalizacja stała na wysokim poziomie.
Na pewno nie było łatwo wygrać, było dużo zawodników z pierwszej i z drugiej ligi, także było dużo profesjonalnych zawodników, którzy grają na co dzień w tenisa. No oczywiście była też druga kategoria tych niezrzeszonych, którzy sobie, mam nadzieję, też nieźle radzili.
W tym sezonie czekają nas jeszcze 3 edycje Dolnośląskiej Ligi Międzyuczelnianej w tenisie stołowym. Najbliższe zawody odbędą się 28 listopada.